Pośród ciemności wciąż szukamy drogi, która prowadzi do Bożej jasności. Więc Cię prosimy, miłosierny Panie, Ty sam nas prowadź, Ty sam nas prowadź.
Ty, który jesteś miłością odwieczną i który kochasz wszystkich ludzi, Panie, który rozlewasz miłość we wszechświecie, a pozwól się znaleźć, a pozwól się znaleźć. Miłość cię znajdzie, a miłość cię znajdzie, a miłość cię znajdzie, znajdzie cię, oh yeah. A miłość cię znajdzie, a miłość cię znajdzie, a miłość cię znajdzie, znajdzie cię, oh yeah.
Nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi.
Bóg jest tam, Bóg jest każdy z nas. Dobry jest każdy czas. I jeszcze raz, Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest każdy z nas. Ciągle nie, pełną noc i modlitwie mej, słyszę Jego głos, Bóg jest tu, dobry jest każdy czas.
.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pobiegnij ze mną do Galilei, tam sam Zbawiciel powita nas. On swego ducha chce nam udzielić, by miłość zalała cały świat.
Pobiegnij ze mną do Galilei, tam sam Zbawiciel powita nas. On swego ducha chce nam udzielić, by miłość zalała cały świat.
Proszę. Dzień dobry. Witam wszystkich. I ciebie, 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 ciebie też. I ciebie.
Dzień dobry.
I ciebie. Ciebie także. Odstawiłem koncert? Ładnie było?
Jesteście przyjaciółmi, powiedział Pan, jeżeli czynicie, co przykazałem wam. Jesteście przyjaciółmi, powiedział Pan, jeżeli czynicie, co przykazałem wam.
Tego nie z prawego profilu.
Uśmiech! Może ksiądz się uśmiechnie trochę.
Ja jestem nie...
Wiara czyni cuda. Wierzy, że się uda. Ja wierzę, wiara czyni cuda.